Jak to jest z tym mitycznym przeciwskrętem? Powiem Ci. Powiem Ci, jak sprawdzić, że to działa, jak w ogóle wykonać ten przeciwskręt. Na placu, na torze, rozpędź się, a tak, żebyś łapał dobrą równowagę trzydzieści na godzinę, chociaż to wcale nie jest próg działania przeciwskrętu. Rozpędź się, puść kierownicę i zrób żółwika z kierownicą, prawą ręką, delikatnie, prawą ręką. W którą stronę skręci motocykl? Napiszcie w komentarzach, a ja coś Ci powiem. Żaden film nie pomoże Ci w tym, żebyś się nauczył techniki jazdy jakimkolwiek pojazdem. To tak samo jak podałbym Ci przepis na sernik i tak byś go nie wykonał, bo to trzeba ćwiczyć, to trzeba na żywym organizmie. Więc trzeba zapisać się na szkolenie z techniki jazdy, na które właśnie jadę, do Autodromu Jastrząb, ale masz masę różnych obiektów, gdzie możesz sobie poćwiczyć i lepiej poćwiczyć sobie, odłożyć kilka złotych na szkolenie, niż oglądać filmy, które uczą Was techniki jazdy. Żaden film Was nie nauczy. No ale subskrybuj ten kanał, bo nauka jazdy zaczyna się tutaj.